Zapraszam na film mabicom kropka p l.
Cześć wszystkim! Dziś pokażę Wam, jak wykonać początek serwetki numer dwa. Serwetka składa się z czterdziestu jeden rzędów i w moim wykonaniu ma sześćdziesiąt pięć centymetrów. Zużyłam około pięćset metrów kordonka maxi, przerabiając go szydełkiem jeden i pół. Dziś pokażę Wam rzędy od pierwszego do ósmego. W kolejnych częściach będą następne rzędy. Części będzie pięć. Zapraszam do wspólnego szydełkowania i stworzenia przepięknej serwetki.
Do wykonania tej serwetki użyję szydełka jeden i pół oraz kordonka maxi w kolorze białym. W tej części pokażę Wam, jak wykonać rzędy jeden osiem. Zaczynamy standardowo od pętelki i ośmiu oczek łańcuszka. osiem. Zamykamy w kółeczko, również oczko ścisłe i zaczynamy od oczka łańcuszka. Następnie wykonujemy osiem oczek łańcuszka, osiem i pod nasze kółeczko półsłupek. osiem oczek łańcuszka i półsłupek. osiem oczek łańcuszka i półsłupek pod kółeczko. I takich pętelek powinniśmy mieć dookoła osiem. pięć, sześć, siedem, osiem. I tu mamy nasz siódmy łuk. I teraz zamiast ośmiu oczek łańcuszka robimy cztery oczka łańcuszka, trzy i cztery i słupek dwa razy nawinięty, wbity tutaj w pierwsze nasze oczko.
I przerabiamy przez dwa, przez dwa, przez dwa. I tak zakończyliśmy rządek numer jeden. I zamiast na końcu, zamiast na, na końcu łuku znaleźliśmy się na jego środku. Rządek drugi. Zaczynamy od oczka łańcuszka i półsłupka w tym samym miejscu. Następnie robimy pięć oczek łańcuszka i półsłupek pod łukiem. I znów pięć oczek łańcuszka, pięć i półsłupek pod kolejnym łukiem. I tak robimy całe okrążenie. pięć oczek łańcuszka i półsłupek pod łukiem. Półsłupek. I jesteśmy już teraz na ostatnim łuku. Zamiast pięciu oczek łańcuszka zrobimy tak jak w poprzednim rzędzie. Dwa oczka łańcuszka i słupek wbity w pierwsze oczko z naszego pierwszego półsłupka. I przerabiamy przez dwa, przez dwa i w ten sposób jesteśmy na środku łuku. I tak wygląda nasza serwetka po dwóch rzędach. Tu możemy odciąć sobie niteczkę z końcóweczki, nie będzie nam się plątała. I przechodzimy teraz do rzędu trzeciego. W rzędzie szóst-, w rzędzie trzecim zaczynamy od oczka łańcuszka i sześć jako pierwszy półsłupek i sześciu oczek łańcuszka na łuk. trzy, cztery, pięć, sześć. Następnie robimy półsłupek nad łukiem i znów sześć oczek łańcuszka. cztery, pięć, sześć i półsłupek nad łukiem. I tak wygląda nasz motyw do powtórzenia, czyli sześć oczek łańcuszka i półsłupek pod łukiem. I tak działamy całe okrążenie. cztery, pięć, sześć i ostat-, przedostatni łuk. I na ostatnim łuku postępujemy tak samo jak przed chwilą w rzędzie drugim, robiąc trzy oczka łańcuszka i słupek wbity w pierwsze oczko.
I w ten sposób zakończyliśmy rządek numer trzy. Rządek numer cztery zaczynamy od trzech oczek łańcuszka, które zastąpią nam słupek. Następnie robimy trzy oczka łańcuszka na łuk i musimy wykonać jeszcze tutaj pod tym łukiem trzy słupki. Więc jeden, dwa i trzy. Następnie robimy pięć oczek łańcuszka, trzy, cztery, pięć i przechodzimy nad następny łuk. I nad tym łukiem robimy trzy słupki. jeden, dwa i trzy. Trzy oczka łańcuszka i jeszcze pod tym samym łukiem trzy słupki. Dwa i trzy. I znów pięć oczek łańcuszka i przechodzimy pod następny łuk, robimy trzy słupki. Trzy i trzy oczka łańcuszka i jeszcze pod tym samym łukiem kolejne trzy słupki. Trzy. I tak wygląda nasz motyw do powtórzenia w całym okrążeniu. Pięć oczek łańcuszka i nad łukiem trzy słupki, trzy oczka łańcuszka i trzy słupki. I trzy, tutaj w ostatnim łuku, pięć oczek łańcuszka. I tu widzimy nad pierwszym łukiem mamy tylko jeden słupek, trzy oczka łańcuszka i trzy słupki, więc musimy dorobić jeszcze dwa słupki. Jeden i dwa. I oczko ścisłe, trzecie oczko naszego pierwszego słupka. I tak wygląda nasza robótka po rzędzie czwartym.
W rzędzie piątym musimy przejść sobie na środek tego łuku. Zatem robimy sobie oczko ścisłe i jeszcze jedno oczko ścisłe. I jesteśmy na środku łuku. Teraz zaczynamy od trzech oczek łańcuszka jako pierwszy słupek i trzech oczek łańcuszka na łuk. Następnie nad, pod tym samym łukiem robimy jeszcze trzy słupki. Jeden, dwa i trzy. Teraz robimy trzy oczka łańcuszka. Ten łuk z pięcioma oczkami pomijamy i robimy trzy słupki nad tym drugim łukiem, nad tym mniejszym. Jeden, dwa i trzy. Trzy oczka łańcuszka i jeszcze kolejne trzy słupki pod tym samym łukiem. Jeden, dwa, trzy. Czyli cała sekwencja nad tym małym łukiem to są trzy słupki, trzy oczka łańcuszka i trzy słupki. Pomiędzy tą sekwencją mamy trzy oczka łańcuszka i pamiętamy, żeby pominąć ten duży łuk i wbić się tylko w ten mały. I tą sekwencję trzy słupki, dwa, trzy, trzy oczka łańcuszka i trzy słupki w to samo miejsce. Powtarzamy dookoła rzędu. I mamy tu ostatnią sekwencję, trzy oczka łańcuszka i widzimy w tej pierwszej sekwencji mamy tylko jeden słupek, trzy oczka łańcuszka i trzy słupki, zatem musimy dorobić jeszcze pod tym łukiem dwa słupki. Jeden i dwa i łączymy się oczkiem ścisłym z trzecim oczkiem pierwszego słupka. I tak prezentuje nam się rządek numer pięć.
Rządek numer sześć. Zaczynamy tu również na środku łuku, zatem musimy sobie przejść dwoma oczkami ścisłymi na środek łuku. Następnie robimy trzy oczka łańcuszka na pierwszy słupek i trzy oczka łańcuszka na łuk. I pod tym naszym pierwszym łukiem robimy jeszcze trzy słupki. Jeden, dwa i trzy. Następnie robimy cztery oczka łańcuszka, trzy, cztery i robimy półsłupek, zbierając nasze te dwa łuki, czyli wbijamy się tutaj aż pod ten łuk z rzędu czwartego i przerabiamy te dwa łuczki, robiąc półsłupek. A w ten sposób zwinęliśmy sobie te dwa łuki. Następnie robimy cztery oczka łańcuszka i przechodzimy nad kolejny łuk. Robimy trzy słupki, dwa, trzy, trzy oczka łańcuszka i jeszcze trzy słupki. Dwa i trzy. Następnie robimy cztery oczka łańcuszka i półsłupek, zbierając te dwa łuki, czyli wbijamy się aż tutaj, zgarniamy ten dolny łuk, przeciągamy nitkę, przerabiamy i mamy półsłupek. Następnie cztery oczka łańcuszka i naszą sekwencję powtarzamy dookoła, czyli trzy oczka, trzy słupki pod łukiem, trzy oczka łańcuszka i trzy słupki pod tym samym łukiem, dwa i trzy, cztery oczka łańcuszka, półsłupek pod tymi dwoma łukami, cztery oczka łańcuszka i całą sekwencję powtarzamy dookoła. I ostatnie cztery oczka łańcuszka. I ten rządek kończymy, robiąc tutaj jeszcze dwa słupki w te, pod tym pierwszym naszym łukiem, gdzie zaczynaliśmy. Jeden i dwa i oczko ścisłe w pierwszy słupek.
I tak wygląda nasza serwetka po rzędzie szóstym. W rzędzie siódmym zaczynamy od przejścia tutaj też na środek łuku, czyli robimy dwa oczka ścisłe. Następnie oczko łańcuszka i półsłupek w to samo miejsce. Następnie robimy czternaście oczek łańcuszka. osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście i czternaście. I robimy półsłupek aż tutaj. Pod tą naszą sekwencją trzy słupki, trzy, pół, trzy oczka łańcuszka, trzy słupki. Robimy półsłupek. Następnie znów czternaście oczek łańcuszka, czternaście i półsłupek nad łukiem. I tą sekwencję powtarzamy dookoła. jedenaście, dwanaście, trzynaście i czternaście. I to nasz ostatni łuk. Robimy oczko ścisłe z pierwszym oczkiem w tym rzędzie. Oczko ścisłe. I mamy rząd siódmy. Rządek ósmy zaczynamy od trzech oczek łańcuszka jako słupek, trzy oczka łańcuszka na łuk i słupek wbity w miejsce, gdzie wychodzi nasz, skąd wychodzą nasze oczka łańcuszka. Następnie robimy siedem słupków pod łukiem. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i siedem. Trzy oczka łańcuszka i pod tym samym łukiem kolejne siedem słupków. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i siedem. Następnie w miejscu tutaj, gdzie się wbijaliśmy, czyli gdzie mieliśmy półsłupek w poprzednim rzędzie, robimy słupek, trzy oczka łańcuszka i jeszcze jeden słupek. Czyli nad tym półsłupkiem z poprzedniego rzędu mamy słupek, trzy oczka łańcuszka i słupek, a nad łukiem mamy siedem słupków, trzy oczka łańcuszka i siedem słupków. I tą sekwencję powtarzamy dookoła. I tak wygląda nasza serwetka po ośmiu rzędach. I na tym kończymy część pierwszą.